Witam Was serdecznie. Dzisiaj krótko będziemy mówić, bardzo krótko, na temat łączenia produktów żywnościowych, ponieważ są takie złote reguły i złote zasady, które powinniśmy przestrzegać i ja Wam dobrze radzę, ale to ze względu na podejście funkcjonalne, ponieważ powinniśmy zawsze zwracać uwagę na to, w jakim stopniu wykorzystamy daną żywność i co z danej żywności będziemy mieć i w jakim połączeniu z danej żywności wyciągniemy jak najwięcej, tak? Pierwsza zasada według mnie, o której ja zawsze mówię, polega na eliminacji wszystkiego, co przetworzone, tak? Czyli pamiętajcie o tym, że według mnie i według mojej opinii wszystkie posiłki, które sami przygotujecie, zawsze będą lepsze od tych przygotowanych przemysłowo. I tutaj zasada ta dotyczy również łączenia produktów, tak? Cokolwiek byście sobie do jednego posiłka nie włożyli, czy to będzie białko, węglowodany, owoce i zjecie to razem, to zawsze będzie lepsze niż produkt przetworzony i produkt przygotowany przemysłowo. Chociaż odnośnie połączenia produktów to zaraz kilka słów na ten temat i zaraz to wyszczególnię, co z czym nie powinniśmy łączyć i jakie są zasady ze względu na fizjologiczne podejście i przygotowanie waszego przewodu pokarmowego do trawienia. Kolejną zasadą jest eliminacja glutenu i nabiału, to z różnych przyczyn i to też jest zasada, która nie dotyczy wszystkich. Ja ze względu właśnie na medycynę funkcjonalną i podejście bardzo mocno związane z eliminacją z diety składników o działaniu prozapalnym, o wpływie żywności na poszczególne organy. No tutaj akurat gluten i nabiał, bo często się spotykam właśnie z pacjentami klinicznymi w pracy i to są takie dwa podstawowe składniki żywności, które moi pacjenci muszą eliminować, więc to tak dla ogólnego zdrowia, chociaż pamiętajcie o tym, że jeżeli nie macie żadnych problemów zapalnych, jeżeli wasz przewód pokarmowy pracuje na 100 albo nawet na 200% dobrze, oczywiście tak uważacie, <laughs> tak, bo to też jest kwestia do interpretacji i do sprawdzenia, jak wasz przewód pokarmowy będzie tę żywność wykorzystywał. Natomiast no tutaj oczywiście, jeżeli ktoś dobrze toleruje pszenicę, jeśli ktoś dobrze toleruje gluten, ok, nie ma problemu, proszę bardzo. Jeżeli ktoś lubi nabiał, ja się też nie będę kłócić z nikim, żeby nabiału nie spożywał, jeżeli ma z tego benefity i uważa, że to dobre źródło białka. Ja tylko mogę tutaj przytoczyć kilka informacji dotyczących Bardzo dobra książka jest, którą właśnie odłożyłam na górę, ale zaraz tutaj zobaczycie. Fizjologia zdrowia. Ogólnie wszystko, co mówi nam na temat ajurwedy i łączenia produktów, jest bardzo istotne i wpływie produktów na nasz ustrój, bo są produkty oziębiające, są produkty tak zwane wychładzające, są to osoby, które interesują się takim wpływem żywności na nasz ustrój, będą wiedziały, o czym ja mówię. Są produkty ogrzewające, są produkty, które zwiększają wydzielanie śluzu na przykład, tak? I właśnie tutaj należy do tego nabiał, dlatego ja z tym nabiałem tak ostrożnie go polecam, czy może nawet eliminuję z diety pacjentów, ponieważ on zwiększa ilość śluzu, czy to w górnych drogach oddechowych, czy to w zatokach. Bardzo często spotykam się z pacjentami, którzy mają właśnie problemy z zatokami i mają przewlekle zatkany nos i zwiększoną ilość śluzu, a tutaj ten nabiał będzie przyczyniał się w pewnym stopniu do zwiększenia produkcji śluzu przez nasze ciało, tak? W następnym punkcie informacyjnym skupmy się na tym, że owoce zawsze jemy osobno. Tak? Owoce zawierają cukry, owoce zawierają cukry proste. My nie chcemy fermentacji, my nie chcemy procesów fermentacyjnych w naszym przewodzie pokarmowym. Tak? Oprócz tego, że cukry zmieniają środowisko trawienia białek, to już tutaj jest też w kwestii funkcjonalnego wykorzystania produktów, które zjadamy. Tak? Owoce zawsze jemy osobno, pamiętajcie o tym. I to jest wiedza, którą ja właśnie posiadłam, to ja słyszałam od doktora Rakowskiego i jeszcze oglądałam jakiś wykład, ale już nie pamiętam, jak się nazywa ten starszy pan, <laughs> który również ze Stanów szerzył wiedzę dotyczącą medycyny funkcjonalnej i też to są informacje właśnie od tych panów, którzy mówili również, że owoce jemy osobno. No ale na zdrowy rozum, jeżeli sobie pomyślicie na temat cukrów, które zmieniają środowisko reakcji i unieczynniają enzym trawiący białko, no to logiczne jest, że produkt białkowy będzie niedotrawiony, tak? Kolejna zasada śniadania. Śniadania zawsze jemy białkowo-tłuszczowe. A dlaczego? A dlatego, bo białko i tłuszcz wpływa na lepszą decyzyjność i lepsze funkcjonowanie układu nerwowego i znaczy lepsze funkcjonowanie układu nerwowego i mózgu i dzięki temu lepszą decyzyjność w ciągu dnia, lepsze podejmowanie wyborów. Było dużo badań, które sprawdzały na przykład poziom inteligencji u dzieci, które sprawdza po różnych rodzajach śniadań, które sprawdzały decyzyjność u szczurów, które były karmione Western American Diet, czyli dietą pełną przetworzonych produktów spożywczych w porównaniu z zwierzętami, które jadły dietę bogatą w białko i decyzyjność tych zwierząt była w sytuacji traumatycznej bardzo dużo lepsza, tak, ponieważ potrafiły od razu znaleźć drogę powrotu do domu, tak.
No, bardzo dużo jest na ten temat oczywiście informacji, ja będę o tym mówić. Również BDNF, czyli Brain Derived Neurotrophic Factor, to też jest czynnik, taki hormon wzrostu dla układu nerwowego. Jeżeli jest hormon wzrostu dla układu nerwowego, to czemuż by go nie dostarczać, tak? Pamiętajcie o tym, że węglowodany hamują syntezę endogenną Brain Derived Neurotrophic Factor, czyli to jest połączenie, powiedziałabym, kiepskie, tak? Kolejno w posiłku możemy łączyć białko z warzywami niskoskrobiowymi. To jest normalne, bo skrobia jako cukier będzie nam tutaj zmieniała środowisko reakcji i pożądana nie będzie, tak? Jeżeli w posiłku możemy łączyć węglowodany, to również węglowodany polecam z warzywami niskoskrobiowymi, tak, żeby to było takie połączenie. Natomiast białka z węglowodanami nie łączymy. Tak? Pamiętajcie, że tu właśnie chodzi o zdolności trawienne, o środowisko reakcji, o zdolność wchłaniania, jak również taka porada, w jakiej kolejności zjeść posiłek i jaki to będzie miało benefit. Najpierw jecie białko, a za jakiś czas odczekajcie sobie trochę, zjedzcie węglowodany, tak? Pierwszy benefit jest taki, że białko będzie lepiej strawione, białko będzie później lepiej wchłonięte, nie powstaną niedotrawione produkty białkowe, czyli również procesy fermentacyjne zostaną wyeliminowane i dodatkowo będziecie mieli dużo mniejszy wzrost cukru, czyli wyrzut insuliny po posiłku. Oczywiście tutaj insulina jest ważnym czynnikiem i ważna jest po treningu w szczególności, ale ja omawiam ogólne zasady, takie dzienne, jakie powinniście stosować w ciągu dnia, ponieważ nie zawsze ten trening jest i nie zawsze ta odpowiedź jest no po prostu inna, tak? Jeżeli macie pytania, to oczywiście zapraszam do dyskusji. I tutaj są produkty, które ja codziennie w diecie polecam. No jajka, to wiecie dobrze o tym, że ja jajka również jadam i jajka są bardzo dobrym i pełnowartościowym źródłem białka i tłuszczu z pełnym i komplementarnym zestawem aminokwasów i również z minerałami i witaminami. Na moim kanale są odcinki dotyczące porównania białka, porównania żółtka, co tam jest i co to nam daje. Mięso, tudzież ryba, jako również pełnowartościowy produkt białkowy. Co do soczewicy, co do ciecierzycy będę robiła odcinek i co do tam groszku jakiegoś czarnego, na przykład beans, black beans jest też w porządku, ale co do tego będę robiła również odcinek. No tutaj nie posiadają te nasiona roślin strączkowych pełnego zestawu aminokwasów, natomiast ja też nie skreślam ich zupełnie, bo to jest rodzaj żywności, która jest po prostu używana przez pewną grupę ludzi i tak już po prostu jest, nie? Jeśli chodzi o borówki, jeżyny, maliny, czyli jeśli chodzi o owoce, które jemy samemu, to właśnie takie małe owoce zawierające największą koncentrację antyoksydantów i substancji prozdrowotnych. Zielone warzywa to też jest wiadome, że one będą w najlepszy sposób wpływały na dobrą pracę wątroby. Ja takie warzywa zielone polecam. Z węglowodanów polecam quinoa, dalej mamy tutaj kaszę jaglaną. To są w ogóle dwa produkty węglowodanowe, takie wysokoskrobiowe czy też skrobiowe, które działają zasadowo. Ja mam tutaj również taką książkę Alkalize or Die, bardzo fajna książka, polecona przez doktora Rakowskiego w jednym z jego wykładów. Właśnie <clears throat> dostałam informację, że więc zaraz ją kupiłam, tak, już przeczytałam kilkukrotnie i tam jest dokładnie podane informacje, które warzywa są alkaliczne, które są surowce skrobiowe zasadowe, a które są kwasowe. Pamiętajmy o tym, żeby odpowiednio łączyć i bilansować tą równowagę kwasowo-zasadową w naszym ciele. I ryż też dodałam jako ryż wysoko energetyczny, tak, dla osób, które tej energii potrzebują trochę więcej, na przykład po treningu. No i tutaj można też dorzucić, tak, te legumes właśnie, czyli te soczewice, ciecierzyce, jakieś groszki dla osób, które są tym zainteresowane. Pamiętajcie, że podejście do żywienia i wyliczenie sobie makro to jest bardzo łatwy element dietetyki, ponieważ tutaj też w zależności od tego, w jakiej kondycji fizycznej jesteście, w jakim wieku jesteście i jak sprawny przewód pokarmowy jest i tak naprawdę co w życiu robicie i jaki sport uprawiacie, tutaj będą różne rekomendacje odnośnie zapotrzebowania ilościowego na poszczególne składniki żywieniowe. Natomiast ja przedstawiam tutaj podstawowe zasady jakościowego łączenia produktów. Jeżeli jesteście zainteresowani usłyszeniem jeszcze większej informacji, mogę się z Wami podzielić ciekawymi nowościami z książki Odżywianie dla zdrowia, bo tam też znalazłam bardzo dużo ciekawych informacji na temat właśnie łączenia produktów. Pamiętajcie o tym, że jeszcze jedna rzecz, tak na koniec taka ciekawostka, ponieważ jeśli chodzi o alergie pokarmowe, to bardzo często ludzie diagnozują u siebie alergię na jakiś produkt, z tym, że to może być alergia wywołana kombinacją jakichś produktów. Tak więc oczywiście są produkty, które są wysoce alergizujące albo wysoce powodują jakiś odczyn zapalny u kogoś, tak, pojedynczo stosowane. Natomiast bardzo często te alergie powstają ze względu na nieodpowiednie kombinacje produktów, więc z tymi alergiami to nie tak szybko od razu trzeba wyciągać wnioski, że już coś się dzieje, ponieważ alergia to jest reakcja obronna naszego ciała, waszego ciała na w szczególności niedotrawione produkty pokarmowe, więc tutaj chciałabym się zatrzymać i tutaj chciałabym też porozmawiać, więc dajcie znać, czy Was interesuje ten temat. Pozdrawiam serdecznie i czekam na komentarze i do zobaczenia.